No siema, no nie wiem, wy do mnie zadzwoniliście, to zapraszam do pytań.
A to Fame musiał zadzwonić. Przysłuchujesz się tutaj, co pan Jacek, po, Jacek powiedział?
No są osoby ciekawsze do słuchania niż Jacek Murański.
Yy, to może wprost, jakby mamy pierwszy, nie wiem czy to pierwszy raz, możliwość, żebyście się skonfrontowali. To powtórz swoje zarzuty do Nitrozyniaka tak, żeby on mógł odpowiedzieć.
No, to musiałbym puszczać jeszcze raz te, te materiały, które, no nie chcę tutaj widza zanudzać. Dobra, ty znasz.
No, chodzi o to, że tam mówiłeś, że właśnie mieszkasz w Breslau i że na, na Donata, czy co sądzisz o tym, gdyby chyba wojska rosyjskie wkroczyły do Polski, to powiedziałeś oby tak.
Aha, czyli Jacek Murański kolejny raz posłużył się jakimś wyrywkiem dwusekundowym, czy trwało to chociaż dłużej?
No, z pięć.
No właśnie, no właśnie. Czyli kolejny raz. No ogólnie tak, bo to moje stanowisko jest takie, że może czas, który tam Jacek Murański poświęca na wizji, żeby wytłumaczył, co zrobił dla Ukraińców podczas tej wojny, poza zdobywaniem atencji na konferencjach. Nie wiem, może pojechał pomóc, może zebrał jakąś paczkę, może zrobił...
A to jest ciekawe, bo podobno szalony reporter tam dużo pomaga, mimo wszystko, że odwalił tą akcję.
Podobno, podobno.
Ale to nawet nie o to chodzi, bo Jacek Murański to jest osoba, która y, codziennie sobie mordę wyciera y, ludziom, którzy są w wojnie.
Ale słyszę roztrzęsiony głosik, to bardzo, bardzo dobrze, czyli wrażenie wywarło, więc nie udawaj, nie udawaj chłopcze, że nie słuchałeś, bo przysłuchiwałeś się z ogromnym zainteresowaniem, a słyszę roztrzęsiony
Nie, wiesz co? Nie mów do mnie, chłopcze, kurwa, łysy chuju.
<laughs> Pierdolę.
mocno, mocno tam pieluszki pewnie są już założone, mocno roztrzęsiony głosik.
<laughs> Ja pierdolę.
Trochę inaczej cię widziałem na tych streamach, tam jesteś taki apodyktyczny, tak rządzisz, tam tak wyzywasz.
Wiesz co, powiem ci... Dobra, nie przerywaj mi.
Tutaj masz mocno rozdygotany głosik, chłopcze.
Ale dobrze, to pozwólmy, żeby Nitro się wytłumaczył.
No w przeciwieństwie do ciebie, zamiast kompromitować rodzinę na żywo, ja właśnie pływałem w Barcelonie w, bas- w basenie.
Konkretnie, pustosłowie, kompromitować. Dobra, konkretnie, y, użyłeś takiego sformułowania, ja nie bez powodu, bo ja, ja jestem cierpliwy jak sem, co wiele, wielokrotnie podkreślam. E, ty się pochwaliłeś, ty się pochwaliłeś, że zarabiasz osiemdziesiąt tysięcy na YouTubie miesięcznie.
Kurwa, stary, ty jesteś, ty jesteś łysym farmazonem, który na podstawie robienia krzywdy wszystkim dookoła.
Więc teraz tak, bo oczywiście, oczywiście, że to jest bardzo ważna informacja w kontekście tego, co cię czeka, bo ja też zapowiedziałem, że po tym twoim materiale, który, który, na mnie, który na mnie opublikowałeś, ale to jest kwestia biznesowa, bo to się moi wspólnicy o to upomnieli.
Będziesz pozywał Nitrozyniaka? Okej.
Powiedzia, powiedziałeś, konkretnie cytuję, i to nieważne, czy to ma pięć sekund, czy dziesięć, Murański wobec milionów swoich widzów. Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu. Na to zareagowałem nie, nie tyle ja, co moi wspólnicy. I e, niejako zobligowali mnie do tego, aby tę sprawę upublicznić. Więc powiem, ja odpowiedziałem i teraz powtarzam ci to jeszcze raz. Masz trzy wyjścia. Albo ujawnisz, e, o, jaki, o jakie posądzasz mnie niegodziwości konkretnie, albo przeprosisz, albo zapłacisz.
To ja tylko powiem, że gdybym był na miejscu Sergiusza w tej sytuacji i nie miałbym dowodów na to, że wisi jakieś pieniądze, ja osobiście bym przeprosił na przykład. W sensie, bo podejrzewam, podejrzewam, strzelam, że Sergiuszowi ktoś tak powiedział, nie dając mu dowodów. I tak myślę, ale no zobaczymy, co Sergiusz zrobi. Gdybym ja powiedział takie słowa, które nie pokrywałyby się, to ja bym przeprosił osobiście.
Ale z drugiej strony Murański też za porównanie do Trynkiewicza powinien kurwa przeprosić, nie? To działa w dwie strony.
Nie ma, nie ma czwartego wyjścia. Więc konkretnie, kogo miałeś na myśli, mówiąc, że Murański oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu?
Oczywiście, że jest czwarte wyjście. Twój syn Mateusz Murański, w momencie, kiedy mieszkał we Wrocławiu i prowadziła go pewna osoba, u której ty też kiedyś byłeś na wlewach, nie rozliczył się z nim. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Wlewy, czyli te kroplówki.
Tak.
Słuchaj, po pierwsze, mówiłeś to o Jacku Murańskim. Powiedziałeś, było, było
No ale właśnie powiedział, że ty też podobno korzystałeś z tego.
i ja korzystałem, to jest jakiś, jakiś, jakiś bezsens, nie, w ogóle to jest jakaś bzdura.
No powiedział, że Mateusz korzystał i że ty też tam podobno.
W tej chwili chłopak coś tutaj, coś tutaj podrzuca, o wlewach mówisz, nadajesz, po, po pierwsze jest to nieprawda, co do zasady, żeby było jasne. E, konkret. Konkret. To będziesz miał okazję to wyjaśnić, bo to są poważne sprawy, które rzutują też na e, sytuację firmy, gdzie jestem zaangażowany. Więc będziesz miał to okazję wyjaśnić. Dobrze zarabiasz, to bardzo dobrze, to jest bardzo, to jest bardzo dobra wiadomość.
A to jest jakaś firma stand-uperska, gdzie kurwa na co dzień się
Będziesz, więc
Tylko wiecie, to jest chujowe, że Murański ma przestrzeń do wypowiedzi, a Sergiusz Szybczyń ma mniej, bo przez telefon cię gorzej słychać, jesteś w stanie kogoś zakrzyczeć. Nigdy nie będzie takiej smooth wymiany.
pogrążacie na żywo?
po pierwsze, chłopcze, po pierwsze, chłopcze, kłamiesz.
Jeszcze raz?
Teraz, teraz jakąś, teraz jakąś, teraz jakiś banał przypisujesz do poważ, bardzo poważnych zarzutów
Nie mów kurwa do mnie chłopcze, łysy cwelu, bo ja kurwa nie jestem twoim dzieckiem. Jak, jak się tak, jak się
No tak, ale chłopaki,
natury biznesowej.
przyzwyczaiłeś, żeby tak mówić do ludzi, to kurwo źle trafiłeś.
bo ja nic nie słyszę.
Chłopczyku, po pierwsze kłamiesz, po drugie bardzo, do bardzo poważnych zarzutów upublicznionych w milionach odsłon, przy, jak, jak, jakiegoś banalnego, nieprawdziwego zresztą przykładu używasz.
Powtarzam jeszcze raz, łysa kurwo, nie, o, nie, nie mów tak do mnie.
Po, drugie, po trzecie w końcu e, mówiłeś o Jacku Murańskim, więc też Jacek Murański, e, pomijając to, że ten pierwszy, pierwszy wątek jest nieprawdziwy, Jacek Murański też komuś nie zapłacił czegoś we Wrocławiu?
Dobrze, ale bo nie...
Ogólnie stary, tak mocno krzyczysz, kurwa, że nawet nie rozumiem. Postaraj, postaraj się troszkę opanować.
Ty wszystko rozumiesz,
Łyknij sobie,
Dobra, ja będę wam... Ja będę
Siergiej, ty wszystko
łyknij sobie,
tłumaczem.
rozumiesz.
kurwa, jakiś Adderall na A D H D i dopiero wtedy, kurwa, powtórz to, co chciałeś powiedzieć.
Ty wsio poniemajesz, Siergiej.
Jacek pyta, czy to jeśli chodzi o te wlewy, to tylko Mateusz twierdzi, że nie zapłacił, czy Jacek też nie zapłacił temu chłopowi od wlewów?
Ja pierdolę. Po rosyjsku.
No to chyba oni powinni wiedzieć, komu nie zapłacili. Wiem, że jest dług.
To...
Dwóch, tak?
Dług jest.
Dług.
A, jest dług.
Dług.
No, że macie dług u gościa od wlewów.
No, brednia, no brednia, kompletna brednia.
Twierdzi, że Brian. Dobra, a teraz Nitrozyniak powiedział, żebyś e, nie nazywał go chłopcem, bo to, to jest dorosły chłop, ma już dzieci, e, jest zaręczony. E, dlaczego nazywasz go chłopcem? Bo chłopcem to jest tak, wiesz...
Bo jest taki rozdygotany chłopiec w takich krótkich spodenkach, rozdygotany przez emocjonalnie przez, na, przed tym swoim komputerem, tam, tam się puszy, tam wyzywa, tam życzy właśnie tam e, lży tych swoich rozmówców.
E,
Jednemu będzie, jednemu będzie gwałcił matkę, e, drugiemu, ale ja mówię o konkretach, ja mówię o faktach.
Ale teraz mówisz, teraz mówisz o mnie, czy mówisz o sobie? Bo robisz w stu procentach to, o czym mówisz w tym momencie.
E, ja, kogo, kogo ja lżę? Mówię, ja mówię o konkretach. A na żywo to jest taka rozdygotana galaretka, tam pampersy wystają. W tej chwili też słyszę głosik mocno rozedrgany. Słabiutki jesteś, chłopczyku, bardzo słabiutki jesteś. Ja powiem ci więcej.
No nie wiem, możesz w końcu zakończyć te twoje żenujące przedstawienie, spakować swoje kredki.
Ja, ja powiem ci więcej. Ja powiem ci więcej. Siergiej, Siergiej, ciebie już nie ma.
Czy to groźba?
Biznesowo ciebie już nie ma, no ale chociaż w sumie ci dobrze życzę, bo upubliczniłeś te zarobki osiemdziesiąt. W Polsce ro, ruski agent wpływu zarabia osiemdziesiąt tysięcy dolarów na tej naiwnej młodzieży.
A to już nie pomawiasz w tym momencie.
Ludzie,
W tym momencie nie
Ale poczekaj,
opamiętajcie się,
pomawiasz i...
ty chcesz go pozwać, chcesz go pozwać o,
opamiętajcie się.
Znaczy jest jedna rzecz, która mi się ogólnie nie podoba, bo z jednej strony Murański twierdzi, że został pomówiony przez Sergiusza, ja nie wiem jak było, ale z drugiej strony pomawia go o to, że jest kurwa agentem wrogiego państwa. Więc... No kurwa, no czy to nie jest przejaw totalnej hipokryzji?
o to, że yy, yy, powiedział, że twój syn ma dług?
Nie, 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 nie powiedział, że mój syn, powiedział Jacek Murański, powie, rzucił takie hasło.
No dobrze, to twierdzisz...
Jacek Murański, oddaj ludziom pieniądze we Wrocławiu.
Okej, to twierdzisz, że ten pozew będzie na taką sumę, że on go puści z torbami i biznesowo już nie będzie istniał?
Ale to, ale Murański, ty chyba jesteś...
Będzie uzasadniony oczywiście. Ja mu
Czyli
Dobrze, a teraz mam takie
dobrze życzę, nie,
uzasadnisz, że przez to, że
pytanie.
biznesowo mu dobrze życzę.
powiedział, że przez to, że tak powiedział, że masz długi, to ty
Będzie uzasadniony, tak. Konkretne straty na...
Dobra, ale przestaniecie,
potraciłeś tysiące, setki
Konkret, konkretne
przestaniesz się kurwa
tysięcy.
straty, tak, zweryfikowane straty na wizerunku e, firmy, gdzie jestem wspólnikiem.
wydzierać i dasz mi dojść do głosu?
Tak.
To już przestaniesz się wydzierać?
No.
Można dojść do głosu?
Tak.
Bo to jest właśnie, bo to jest właśnie taka taktyka, kurwa, twoja, że za każdym razem głośniej, kurwa, mocniej, więcej i jak, jacyś ludzie na pewno w to wierzą.
Ale fakty, fakty, chłopcze, fakty, fakty, fakty.
No to fakty są takie, kurwa, że od trzech miesięcy z tym straszysz i nic nie robisz, bo ty jesteś, kurwa, stand-uperem, jesteś łysym, kurwa, stand-uperem. Masz sześćdziesiąt lat, masz sześćdziesiąt lat, kurwa, i jedyne co osiągnąłeś to krzyczenie, kurwa, na cage'ach i na konferencjach F M M A, więc
Kogo straszę?
Nie jest, nie jest to dobre dla kampanii, że w programie
gratuluję.
Yy, nie ma...
na żywo takie są oskarżenia, że jesteś łysym stand-uperem, a chciałbyś zostać prezydentem.
Yy, więc po pierwsze, po pierwsze, przygotuj się lepiej, jeżeli o kimś rozmawiasz, bo ty masz lat dwadzieścia osiem, ja mam pięćdziesiąt dwa, więc do sześćdziesiątki, do sześćdziesiątki, do, do sześćdziesiątki mi jeszcze trochę brakuje.
To przygotuj się lepiej, bo mam lat dwadzieścia siedem, kurwa.
No ale tak jest, mniejsza różnica jest między sześćdziesiąt a pięćdziesiąt dwa, a między dwadzieścia siedem a dwadzieścia osiem.
No dobra, do rzeczy, do rzeczy, Jacek.
No i do rzeczy, no jakie to zarzuty się pojawiły? No łysy, łysy stand-uper.
No, że tam macie jakieś długi. No, Nitrozyniak twierdzi, że są jakieś tam długi.
No ale no bzdura, no bzdura, no to wiesz, a ja twierdzę Wardęga, że,
Ty twierdzisz, że nie ma.
Kurwa, człowieku, w tym momencie, w tym momencie ile osób to ogląda?
a Wardęga, a ja, a ja równie dobrze można by sformułować zarzut jakiś obrzydliwy, że Wardęga kogoś wczoraj okradł. No czy to jest, polega na prawdzie?
Dobra, rozumiem.
No nie, no, no chłopak bredzi, no bredzi, bo chce wybrnąć jakoś, jakoś sytuacji, a co do zasady, mówił, że trzy miesiące czeka, to jeszcze trochę poczekasz, chłopcze, to się musi wszystko odstać.
Nitro, a co sądzisz o tym, że Jacek...
Tań, tańculi, tańc, chłopcze, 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 zamknij buzię i nie pomagaj sobie, to bo ciągle te przecinki używasz K, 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 bo masz, wiem, że masz ciężko.
Kurwa, nie mów do mnie chłopcze, ostatni raz do ciebie mówię.
Język polski to jest tobie, dla ciebie nowy język, to nie jest twój język, to nie jest twój e, język e, narodowy, więc rozumiem, że masz, nie masz takiej biegłości w języku
I ty potem mówisz coś o pomawianiu.
A wła...
Mówisz coś teraz o pomawianiu, tak?
polskim posługiwania się, ale co do zasady, tańcula czeka już pół roku. Tak działają polskie sądy i to się musi odstać. Musimy też odpowiednio uzasadnić w tym pozwie, ale bardzo dobrą informacją jest, na co zwrócili mi uwagę moi wspólnicy, że chłopak ma bardzo poważne źródła dochodów. Otóż ten, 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 ta ruska onuca zarabia na polskich dzieciakach
Okej, dobra.
Okej, no i właśnie w tym momencie, w tym momencie
osiemdziesiąt
Właśnie
kto kogo pomawia?
tysięcy dolarów miesięcznie.
chciałbym, chci- chciałbym to wyjaśnić, bo tak, e, okej, rozumiem, że pozywasz Nitrozyniaka. Teraz chciałbym wyjaśnić, bo nazywasz go, że on ma w ogóle pochodzenie, że on nie jest Polakiem, Rozmawiałem o tym z Nitrozyniakiem. Nitrozyniak twierdzi, że to jest jakieś w ogóle wymyślone przez ciebie.
Nie, no ja, ja, ja się posłużę dowodami, sam ich dostarczył.
Znaczy twierdzisz, że... Bo, bo...
Dostarczył ich sam, chwalił, tam, mam tutaj te, te dowody, pokażę ci też, bo już nie chcę tu widzów zapóźnić.
Okej, na jakiej podstawie twierdzisz, że to nie jest Polak?
Ponieważ sam się pochwalił swoim rosyjsko-niemieckim pochodzeniem. Babcia, jak stwierdził, jest z pochodzenia Rosjanką.
Prababcia.
Babcia jest, babcia jest z pochodzenia Rosjanką, a dziadek Niemcem.
Prababcia, no, prababcia.
No to są jego, to są jego słowa. Bo była mowa tam na jednym od, pytania od widza.
I na tej podstawie twierdzisz, że to jest rosyjska agentura.
Jak na tej podstawie? No on twierdzi.
Dobra, Jacek.
Ja powtarzam po nim.
Dobra, ale przestaniesz krzyczeć teraz, czy nie?
Chłopcze, mów.
A obecne ziemi Polski do kogo należały przed pierwszą wojną światową?
Ziemie polskie, chłopcze, teraz nie próbuj wybrnąć, powiedziałeś wprost.
No nie, nie, nie próbuj wybrnąć, tylko...
Powiedziałeś wprost. Niemco, żaden Polak przed wojną, przed pierwszą wojną światową nie powiedziałby, by żyjąc pod zaborem niemieckim, że jest Niemcem, a Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie brni w absurd, chłopcze. A Polak żyjący pod zaborem rosyjskim nie powiedziałby, że jest Rosjaninem.
A żyłeś wtedy, czy nie żyłeś? Czy to jest, czy to jest jakaś kolejna... Czy to są jakieś twoje, twoje urojenia?
No nie brni, jesteś, a, jesteś, jesteś infantylnym ignorantem, nie brni, nie brzmi, nie brni w absurd. Nie ograsz tego absurdem.
A ty jesteś kurwa łysym cwelem i co?
Nie ograsz tego absurdem.
No dobra, ale nawet jeżeli ma jakieś w, w rodzinie obcokrajowców, czy to
Tu nie ma nic złego, tylko te, to nie ma, co do zasady.
ty go nazywasz rosyjskim agentem?
Nie, ja go nazywam rosyjskim agentem po tym, co powiedział.
A mojego ojca przy okazji nazwałeś, nazwałeś niemieckim psem.
Po, w dniu ataku, w dniu ataku Rosji na Ukrainę na pytanie widza, czy to dojdzie do Polski, czy ten atak rosyjski, odpowiada oby tak. Nie ma niczego złego, że ktoś ma babcię Rosjankę, a dziadka Niemca.
Ty się troszkę...
No dobrze, to dajmy się mu teraz wytłumaczyć.
Nie ma w tym niczego złego, ale to wiele tłumaczy.
Dobra, okej.
Jeżeli typ o pochodzeniu niemieckim mówi, że,
Będziesz, ale
Dajmy mu odpowiedzieć.
że jest panem z Breslau i Polaczki mają przed nim
będziesz stary to teraz jako mantrę powtarzał? Cały
Dajmy mu
klękać,
czas będziesz ten shot,
odpowiedzieć. Jest
to to wiele
ten, będziesz ten
zarzut. Super.
tłumaczy w tym kontekście.
shot wyciągnięty z kontekstu, kurwa, dwusekundowy.
Tak, jest zarzut.
Będziesz teraz jak mantrę powtarzał.
Chłopcze, mów.
Nie mów do mnie, chłopcze, to po pierwsze, a po drugie będziesz teraz jak mantrę, tak?
Chłopcze, mów. Chłopcze, mów.
Brakuje ci argumentów, jak mantrę będziesz teraz powtarzał, ten będziesz cytował shot dwusekundowy.
Niczego mi nie brakuje. Niczego mi nie brakuje.
Ale daj teraz Nitrozyniakowi powiedzieć.
Więc jakbyś był, więc jakbyś był, więc jakbyś był na tym, więc
Ty masz problem na twarzy.
Ale daj Nitrozyniakowi...
jakbyś był na tym live'ie, albo
Zobacz, Jacek,
No, ty masz
zobaczył trochę
tobie
problem na
większy, większy
się nie da przerywać.
twarzy, bo tam ty chyba, chyba się tam często przechadzasz po Parku Południowym, bo coś tam nie możesz zmazać tego, co tam ci zostało po ptakach na twarzy.
urywek.
To teraz dajesz argumentu, że ma znamię na twarzy.
Ja? Ja?
No właśnie taki jest Jacek Murański, pomówić odnośnie pochodzenia. Yy, no ale chuj, on jest łysym cwelem, kurwa, też i ma mordę jak kartofel, jak już chcemy tutaj, jak już te, teraz fizy- fizyczności obrażać.
Jeszcze coś, chłopcze?
Sorry, Twitch Administration. E, mam do ciebie pytanie.
Chłopcze, jakiś konkret, bo tak bredzisz, bredzisz, chłopcze, bredzisz.
Nitrozyniak, mam do ciebie też pytanie, ale dobrze, daj mu odpowiedzieć. E, mam do ciebie pytanie, bo Jacek tutaj zadeklarował, że w dwa tysiące trzydziestym roku, i mówi, że mówi to śmiertelnie poważnie, będzie kandydował na prezydenta. Co ty o tym sądzisz?
Sądzę o tym, że Jacek Murański nawet nie wie, że w dwa tysiące trzydziestym roku nie będzie wyborów na prezydenta. Więc chyba na tyle poważnie biorę jego kandydaturę.
Dokładnie będą, no, no, to, no jak mam, jak mam traktować poważnie gościa, który twierdzi, że używa jakiegoś argumentu, a to jest brednia. No. Ta kadencja kończy się w roku dwudziestym piątym, kolejne wybory, lekko licząc. Więc informuję cię, Polsce, w Polsce kadencja w przeciwieństwie do parlamentarnej trwa prezydencka pięć lat.
Pięć lat. Mhm.
Teraz wybory będą w dwudziestym piątym. Nitro, dwadzieścia pięć plus pięć to jest?
Halo?
Okej. A to, to akurat, nie, to akurat, to akurat muszę przyznać, trochę się majtnąłem.
Ile? Majtnąłeś się, bo jesteś majtkiem, no to się majtnąłeś, no.
No to wiesz, to jest, to jest jedyna, stary, stary, to jest jedyny raz, to jest jedyny raz, kiedy, to jest jedyny raz, kiedy będziesz miał rację podczas tej dyskusji, więc możesz sobie piątkę wbić.
Jeszcze podpiętym pod pampersy, więc majtnąłeś się, no.
Ale kto wie, może będą jakieś przyspieszone, nikt nie wie, jak to będzie.
A to nie życzymy, nie
Oczywiście to nie jest y, mo moja
No
życzymy, ale to
groźba, nie życzymy,
raczej,
tylko, tylko w
tak, tak.
raczej pre- wyborów na prezydenta nie przyspieszają, w przeciwieństwie do, do parlamentarnych.
przypadku śmierci.
No ale spoko. Możesz winsować.
Różne rzeczy się mogą wydarzyć, oczywiście nie życzę.
Wow, pierwszy raz wygrałeś. Jak jeszcze masz coś mi do powiedzenia, nie wiem, ojca mi nawyzywasz, matkę, siostrę, babcię, syna,
A ja mam pytanie, bo miało dojść do
Ale...
dziewczynę.
waszej konfrontacji.
Mhm.
E, była umówiona jakaś przed walką Nitrozyniaka. Czemu do tej konfrontacji nie doszło?
Bo przyszedł Jacek Murański dzień przed walką, a następny dzień, y, czyli w dniu, kiedy odbywała się walka, y, no nie, akurat nie byłem w stanie, żeby chodzić i jakichś wywiadów udzielać ludziom, kurwa, odlepionym.
Okej.
Jest to chyba w miarę zrozumiałe, nie? Że w, w, w Fight Dayu się nie skupiamy na takich rzeczach.
No to za to się dzisiaj, dzisiaj się za to, Siergiej, ładnie wyświetliłeś. Także chłopcze, dziękujemy ci.
Ale, ale wiesz co, będziesz tutaj, będziesz tutaj za każdym razem, będziesz za, za każdym razem nie pomawiał odnośnie, jakobym był Rosjanem. Dobrze wiesz, jakie to, yy, wiesz, bo jest x osób,
Rosjaninem. I to, i to nie pomawiam, tylko to są twoje słowa. Ja używam jako argumentu twoich własnych słów.
stary, jest, jest x,
Ty się tym chwaliłeś.
jest x osób.
I w kontekście tego, że życzysz Polsce wprost rosyjskiej okupacji i jednocześnie mieszkając we Wrocławiu mówisz o tym mieście Breslau i twierdzisz, że Polaczki się mają niemieckiemu panu kłaniać, to wiele tłumaczy.
Kurwa, nie drzyj się. Nie drzyj się, bo już mnie męczysz.
To tylko tyle i aż tyle. To bardzo dużo mówi o tobie. Tyle.
Już? Skończyłeś?
Dla każdego średnio inteligentnego widza ten przekaz jest oczywisty.
Jednak nie.
No.
Właśnie dla każdego średnio inteligentnego widza w momencie, kiedy Rosja napada na Ukrainę, a ty chodzisz i kurwa jak mantrę powtarzasz, że moja matka jest Rosjanką, babcia kurwa, do mnie się zwraca Siergiej, budujesz, budujesz kurwo, zamknij ryj kurwa, budujesz, budujesz taką kurwa narrację, jakobym ja po części był winny
Babcia, babcia, sam się, nie ja powtarzam, powtarzam po tobie, powtarzam twój przekaz. Chłopcze, chłopcze,
No ale daj mu powiedzieć,
kurwa tego, co się dzieje na świecie.
powtarzam, ale ja, bo on zaraz kłamie i nie mogę, muszę to sprostować.
Jacek, nic nie słychać.
Nie, po, nie, nie powtarzam jak mantrę, tylko chłopcze, powtarzam po tobie. Siergiej, po tobie powtarzam.
Nie no idiota kurwa, jesteś kurwa łysym idiotą. W wieku pięćdziesięciu lat zamiast kurwa bawić się z wnuczkiem, to ty chodzisz kurwa po programach i wyzywasz kurwa dwudziestolatków. Chciałem ci pogratulować, jesteś naprawdę kurwa wybitny.
Ja stwierdzam fakty, nie wyzywam. Stwierdzam fakty.
No, masz już bliżej niż dalej, więc kurwa, no, winszuję temu, jak y, spożywasz swoje ostatnie lata życia.
To wyjdź na trzeciego po reporterze i po tańculi, to zobaczymy, czy mam bliżej niż, niż dalej.
Wow.
Bo jesteś ode mnie o ile tam? dwadzieścia siedem lat młodszy.
Po, pie-
Czy dwadzieścia...
Myślisz, że byłbyś w stanie trzecią walkę stoczyć?
po pierwsze cię na to nie stać, a po drugie, kurwa, no to jest twoje niespełnione marzenie.
Tegoż, tego, tego szczura? Tego szczura?
No ale będziesz już zmęczony po dwóch walkach.
Z dwoma połamanymi rękami. Ale to oczywiście, na trzeciego niech wychodzi.
To, to, to zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. Ej, małolacik w krótkich spodenkach. To zobaczymy, kto ma bliżej niż dalej. No. Na zmęczonego podwójną walką wychodzisz?
Wiesz, to, że ty chodzisz w ortalionowych kalesonach, to nie jest moja wina.
Ale wychodzisz? Ty.
Nie stać cię na to.
Chłopcze, wychodzisz? Na zmęczonego, jak to mówisz, starego, starego dziada i tak dalej, który ma bliżej niż dalej.
Nie stać cię na to.
E, wychodzisz na trzeciego?
Powiem ci tak, jesteś kurwą nie wartą atencji, więc to jest chyba ostatni raz, kiedy ja z tobą w życiu rozmawiałem i nie próbuj do mnie podchodzić w życiu realnym, bo gdzieś się przetniemy.
No dobrze, myślę, że na tym zakończymy, jeśli chodzi o rozmowę. Dzięki Nitro, że odebrałeś od Fejmu.
No, trzymajcie się.
Odebrał ode mnie, bo chciał sobie ze mną porozmawiać, tylko mu nie wyszło.
Na razie. No dobrze, ale czy uważasz, że taka pyskówka,
Dobra, bo ja się odniosę, bo, bo generalnie pewnie tego też oczekujecie. Ja uważam, że przede wszystkim jeżeli mieliby rozmawiać, to powinni rozmawiać właśnie na programie na żywo, gdzie siedzą face to face do siebie, żeby zarówno jeden, jak i drugi miał możliwość wypowiedzenia się, bo w tym przypadku tak nie było i fajnie by było, gdyby po prostu posługiwali się czystą argumentacją. No, pff, no dziwne, no jakby całokształt dla mnie jest dziwny. Jest to dziwne, nie? Jak chcą się przepychać, niech się przepychają. I mi to kurwa lata koło ptaka, tak szczerze.
gdzie w ogóle pobiło to rekord oglądalności, jeśli chodzi o programy Fejmu, czy to wpłynie pozytywnie na twoją przyszłą kampanię wyborczą?
Ale nie wiem, o czym mówisz, co pobiło programy Fejmu.
Pobiliśmy rekord, dostałem na ucho taką informację, że było najwięcej osób. Natomiast moje pytanie, czy taka pyskówka pozytywnie...
To nie jest... Pys... Nie, nie, z mojej strony to są merytoryczne argumenty i niech każdy sobie wyciągnie własne wnioski. Ja nie agituję.
No ale taka pyskówka pasuje dla prezydenta, nie będzie to później wyciągane podczas kampanii wyborczej?
Ja nie... Ja prowadzę merytoryczną rozmowę na argumentach. To, że ktoś używa słów takich, jak używa ten Siergiej, to ja na to nie mam wpływu. Ewentualnie mógłby ktoś go uciszyć, ale też jestem generalnie za tym, żeby się dać wypowiedzieć. Nawet jak ktoś mówi głupoty. No to mówił, mówił, mówił.
No okej.
Ja opieram swój przekaz na argumentach. Do ilu
Stary, no też nie możesz mówić, że daje się powiedzieć w momencie, w którym przekrzykujesz kogoś na telefonie. Ja też, dobra, może, może Sergiusza wypowiedzi też były czasami takie po prostu przepełnione inwektywami, nie? No, no wyzywał go, no ale z drugiej strony nic więcej już powiedzieć nie mógł, więc no... No nie zgodzę się przynajmniej z tym argumentem, że dajesz przestrzeń wypowiedzi, no bo, no bo, no bo nie dajesz, no.
to widzów dotrze? Nie wiem, ale kropla drąży skałę. I powtarzam, używam argumentów, przytoczyłem jego własne słowa, przytoczyłem jego wypowiedzi, to są jego filmiki, tu nie jest nic manipulowane. Ten chłopak sam dał sobie najlepszy obraz, jaki mógł dać. I ten chłopaczyna, ten Siergiej, zarabia w Polsce na Polakach osiemdziesiąt tysięcy dolarów, przepraszam, złotych, bo tam jest dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. osiemdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Lżąc Polaków, polski naród i życząc nam rosyjskiego zniewolenia. Coś jeszcze? Koniec, kropka. Tyle. I Polska na to pozwala.
Płaci podatki.
Do, to jest najlepszy przykład. No, no właśnie, zastanówmy się. Zastanówmy się, gdzie on płaci podatki.
No w Polsce.
Tego nie wiem. To się dowiem podczas...
Okej, a ja,
No ale to nie możesz tego nie wiedzieć, a możesz wie... ale wiesz, że coś nie jest żartem, co jest powiedziane. No kurwa, no gdzie nawet ja pamiętam historię z Breslau i potem kurwa na tym samym streamie było mówione, że hehebeczka, no. Nie możesz brać za pewnik tego, że coś nie jest żartem, bo, bo to, to ktoś wie, czy mówi to żartobliwie, czy nie. Jeszcze jeżeli jest w stanie na tym samym, jest, jeszcze jest w stanie na tym samym streamie powiedzieć, że robił sobie jaja. A jeżeli chodzi o odprowadzanie podatków, no to takie rzeczy można zweryfikować, kto gdzie ma zarejestrowaną działalność gospodarczą, no.
jak się okaże, a jak się okaże, że płaci podatki w Polsce, to y, wtedy już uznasz, że nie jest tym rosyjskim agentem?
To się dowiem podczas procesu. Ale zaraz, to jak, to jak się, to, ale to wiesz co, Sylwek, używasz teraz takiego argumentu, to jakby Ruscy, to jakby Ruscy zaczęli budować swoją fabrykę pod Warszawą, fabrykę czołgów pod Warszawą i płaciliby tu podatki, to ja bym się miał z tego cieszyć.
Bo dużo osób twierdzi, że podatki są jakąś formą. Zadałem ci po prostu pytanie. Możesz powiedzieć tak lub nie. Aaaa.
No, co ty za argumentów używasz?
Po prostu zadałem ci pytanie, możesz odpowiedzieć tak lub nie.
No ja ci odpowiadam, to jeżeli by Putin zaproponował polskiemu rządowi, te, ten jaki jest, na pewno się nie zgodzi, ale ten, który przyjdzie być może, może się na to zgodzić, że y, y, zrobią inwestycje w polski przemysł zbrojeniowy i zbudują tu fabrykę y, y, budującą rosyjskie czołgi, ale będą podatki płacić w Polsce. To co, to mam się cieszyć? No, no to jest moja odpowiedź na twoje pytanie. Pytanie było absurdalne, więc moje, moje pytanie było również retoryczne, nie wymagam odpowiedzi, równie absurdalne. Celowo.
Dobrze.